Dzień dobry, dzień dobry. Dziś wam pokażę, gdzie są chakra rod toss. I nie ma zbytnio w Rain Village jakby miejsca, gdzie się spawni, czy jakiegoś takiego miejsca specjalnego. No, nie wiem, tak szczerze. To jest przy tych takich buźkach. Jest kilka w tych. To jest, nie wiem, bardziej na boku, no, czy na boku, nie wiem. Nie wiem, jak to powiedzieć. Musicie poszukać po tych wszystkich buźkach, poskakać po blokach. Ale jeszcze wam tutaj pokażę, jak to działa. Sorry za tutaj powiadomienie. Czakra, o Jezu, nie pokażę. No, nie wiedziałem, że to na taki level jest, sorry. Ale to chyba się rzuca czymś, no nie wiem, musicie sami sprawdzić. Sorry, że nie pokażę. Może zrobię odcinek, jak se już nabiłem ten level i ten. No sorry, ale no to pokazałem spawn, myślę, że to wystarczy. Sorry, że nie pokazałem jeszcze raz. No i co? Cześć, cześć.